Dobra, Rolly. Ostatnie zdjęcie z książką było robione w tym muzeum. Przeszukajmy wszystkie kąty. Tutaj ani śladu książki.
Tu też? A może jest za tą rzeźbą? <laughs> Książki brak, ale trafiłam na swój ogonek. Hej, ogonku, nie uciekaj!
Jeśli książki tu nie ma, musimy sprawdzić resztę odwiedzonych miejsc.
<laughs> Australia, Chiny i Egipt. Bardzo chętnie.
Kiedy na książkę masz chęć, wypożycz ją, lecz zapamiętaj, trzeba grzecznie ją zwrócić do biblioteki. Do biblioteki.
Czasem zdarzy się tak, że termin tuż, tuż, to wtedy książkę łap i biegnij co tchu.
Do biblioteki. Do biblioteki. Dlatego trzeba znowu ruszyć na szlak.
Może książki znajdzie się ślad.
Bob musi jeszcze dziś oddać ją. W końcu lepiej nie zadzierać z bibliotekarką.
Niestety, ma pan przetrzymaną książkę.
Rajuśku!
Do biblioteki. Do biblioteki. Do biblioteki. Do biblioteki.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają twoje ulubione seriale.